Cześć, tutaj Krzysiek. Chciałem pokazać dzisiaj, jak możemy w najprostszy sposób przegrać kontakty z telefonu starego typu, na przykład z systemem symbian, na telefon z Androidem lub systemem Windows Phone. Jest to uniwersalna metoda, jest to prosta metoda. Na początek w telefonie musimy odnaleźć kontakty i szukamy opcji. Kiedy je znajdziemy, najczęściej musimy zaznaczyć wszystkie kontakty, a następnie wyeksportować te kontakty, czyli przenieść je, skopiować może w ten sposób na kartę SIM. W starszych telefonach bez problemu taką opcję powinniśmy znaleźć. Z telefonu do SIM. Przegrywamy wszystkie kontakty do karty SIM. Kiedy przegramy już wszystkie kontakty do karty SIM, możemy już przełożyć kartę SIM do nowego telefonu. Musimy zaimportować te kontakty. Po kliknięciu w opcjach, które znajdziemy w ustawieniach w zakładce kontakty, znajdziemy opcję importuj kontakty z karty SIM. Telefon pobierze z karty SIM kontakty i będziemy mogli z nich korzystać. Tak więc reasumując od początku cały poradnik, jest to po prostu najprostsza metoda, jaką tylko możemy sobie wyobrazić. Aby przenieść kontakty z telefonu starego typu do smartfona, najlepiej po prostu przegrać kontakty wszystkie na kartę SIM, a następnie w nowym telefonie sczytać je z tej karty. Największą trudnością w tej metodzie jest odnalezienie w telefonie starego typu opcji eksportu, czyli przeniesienia na kartę SIM kontaktów, a w nowym telefonie znalezienie opcji importuj. Jeżeli sobie z tym poradzimy, bez problemu przeniesiemy kontakty ze starego telefonu na nowy. To tyle, dzięki, hej!